Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Robert Makłowicz i dzisiaj pokażę Wam, jak gotować, prawda, różne potrawy. Byłem już, zamknij mordę, byłem już wszędzie, w Etiopii, w Buczumburanie, w Afryce oraz w dupie Hanny Gronkiewicz-Waltz. Zapraszam. Intro. Zapraszam.
Cześć, mistrze, z tej strony karoleq95 i dzisiaj wraz z Robertem Makłowiczem
Proszę Państwa,
pokażę wam, jak gotować i przyrządzać wspaniałe dania, które sprawdzą się gdzieś później na imprezach. Może na początek ja wjadę i pokażę Robertowi. Robert, weź mnie, wspieraj. Zrobimy klubową kanapkę.
Klubową kanapkę przygotowujemy w sposób bardzo...
Cisza, chłopie, cisza. Najpierw ja zrobię pierwsze danie, a potem zobaczymy, co można z tego zrobić. No dobra, klubowa kanapka. Bez czego nie może być się klubowa kanapka. Przede wszystkim no muszą być, kurde, opony. <laughs> Bez opon, prawda? Tutaj znajdzie się jakiś kompas. Zabawka Roja. No i troszeczkę ołówków, prawda? Bo to musi być szkolna klubowa kanapka i coś, co jest... To chyba... To chyba... Penis, mówiłem, nie uciekaj ze swojego miejsca! Jedziemy dalej, proszę bardzo, i musimy to wszystko pociachać. Zacznijmy od... Ała, mój penis! O Jezus, chłopak, dobra, dobrze, że bardziej się go pociąć nie da. Dalej mamy przygotowane jakieś ołówki i tak dalej, okej, lustro i... Jestem fatalnym kucharzem. <laughs> Jestem fatalnym kucharzem? Chyba się do tego nie nadaje. Mogę to ugotować? Robert, weź mi pomóż, Robert!
Mój drogi, tak wspaniałe danie nie może być gotowane na wodzie. Zepsułeś tę potrawę, ale to nieważne. Teraz przejmuję stery. Weźmy może naczosy. Przygotujmy naczosy. Wybierzmy rzeczy. Moi drodzy, osobiście od siebie polecam łososia, troszeczkę bułki z hamburgera, trochę opony, opona bardzo ważna. No i przede wszystkim iPhone 4S, który posiada w sobie wszystkie z wymienionych niżej produktów. Jadąc dalej, proszę Państwa, będziemy ciechać oponę i całą resztę na małe kawałeczki, które znajdą się później w naszych uzębieniach i w naszych ustach. iPhone'a tylko raz. Dobrze, podstawowym pytaniem, które sobie zadamy, jest to, czy trzeba to podsmażyć, czy na wodzie. Jedno zdanie. Jedno zdanie jest bardzo jolo. Troszeczkę kwasu na nie, żeby klienci mało się skarżyli. I na koniec klienci penis, który upiększy to danie i sos barbecue ściekający z tego penisa. Troszkę tabletek na porost grzybicy na nogach, trochę zębów i cytryny. I to by było tyle. Nasze pierwsze danie. Proszę bardzo, klubowa kanapka Roberta. Smacznego.
Dobra, Robert, nie, podejmę się jeszcze raz tego wyzwania, bo widzę, że nie mam z tobą szans, ale może stawię jakikolwiek opór. Dobra, musimy zrobić tasty nachos, pyszne nachosy, które no, składają się przede wszystkim z tego bala drewna. Tutaj widzimy okulary przeciwsłoneczne, to jest obowiązek.
Dezodorant Old Spice, no jak mógłbym o tym zapomnieć? Przy nachosach! Troszeczkę tosta, prawda? No i pacmana, małego pacmana możemy pokroić dlatego, żeby było lepiej. Okej, dobra, granat, może być granat, okej. Tutaj mamy myszkę i to chyba i 50 zł. Panie Robercie, czy mamy szansę w ogóle z tym wygrać? Okej, drewno pociachane. Old Spice, o, coś O nie, o my fucking god, o! Oj, mysz. Oj, o, jaki jestem wrażliwy. O, 50 złotych, nie, tylko nie 50 złotych! Tasty nachos, tak, dajmy tutaj. Panie Robercie, czy wydaje mi się, że to się podsmaży? No w sumie nie wiem, teraz musimy czekać na sam koniec. Panie Robercie, może pizzą się pan zajmie. Panie Robercie, zapraszam.
A teraz przygotujemy pizzę. Wybierzmy sobie składniki. No przede wszystkim to musi być kulka śniegu. Przypomnę, że mamy lipiec, tak naprawdę to luty, ale na dworze mamy już około 15 stopni codziennie. Do tego ołówki szkolne, żeby ta pizza była bardzo szkolna. Rewolwer, buta, bez języczka, to później się go wytnie. No i najważniejszy fragment, czyli mięso. Jakieś tam nieważne. Ale najpierw posprzątamy po naszym poprzedniku, oblejmy to kwasem, cytryną i tam jakimś innym gównem. No i zróbmy zdjęcie. O, chyba będzie smakować naszym klientom. Polecam, Robert Makłowicz. Smacznego. Ale jeszcze jedno danie i już oddaję moje, prawda, umiejętności, całą resztę Karolowi. To będzie danie zębowe nachosy. Zębowe nachosy, tak, nie inaczej. Zębów musi być wyjątkowo, prawda, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zębów, prawda. Do tego 3 mrówcze opony i trochę jakiegoś gówna z łąki pobliskiej. Jedna cytryna na zaznaczenie smaku. Merkury. Polejmy sosem merkury, troszkę penisowego kwasu wyciekającego prosto z czeluści cewki partnera. I dan. To jest nasze danie Tasty Nachos. Smacznego.
Stary, jak tak cię słucham, to naprawdę nie wiem, gdzie się uczyłeś gotować, ale ja nie mam z tobą najmniejszych szans. Dobra, przyświrujmy trochę, zrobimy burgera. Przecież do pizzy trzeba dokłożyć lusterko, żeby ludzie widzieli, co jedzą, no nie wygłupiajmy się. Chyba wszystko, no okej, nie pierdzielmy się z tym.
Kulka śniegowa Roberta.
Dobra, pociągajmy to też w sumie dalej, dajmy dan, okej, jeszcze niczego nie robiliśmy chyba na patelni, albo w tosterze? Dobra, pizza w tosterze, nieważne, niech będzie, jedzcie, bawcie się z tego. Wszyscy! No i burger, Robert, dobra, to chodź, dokończ, zrób tego burgera, zrób za mnie go, okej, chodź.
Jeżeli widzę taką głupotę w przygotowywaniu dań, jakie robi Karol, to aż mnie, prawda, mój mozambicki seler naciowy, pleśniowy, underfirdiler zalewa. Żeby skupić się na dobrym burgerze, musi być pad do Xboxa, to jest obowiązek. Nie wiem, czy ma tylko dwa przyciski, może jest tak ubogi, prawda, jak z dzielnic Nepalu.
Pip.
Nie mam pojęcia co to, ale chyba, prawda, ciasto tortka tortilli.
Do kebabów. Tutaj mamy ość z ryby, bardzo ważne, jeśli chodzi o burgery, no i jakieś mięcho. Czy to może być stek? Nie wiem, wymieszajmy to z jabłkiem i z nachosami. No i jeszcze iPhone trzeba zrobić z tym piękne selfie dania, prawda, wrzucić na Instagram i inne Facebooki. Musimy pozbyć się jednego z dań, które przygotował Karol. O Jezu, to takie spalone. Ale zawsze możemy wybrnąć ze spalonej pizzy. Musimy dołożyć kilka opon, małych mrówek, które, prawda, raz, 2, 4, 5, 6, 7, musi być 8, 8 opon, kapka cytryny, dwa zęby, które, prawda, straciłem podczas gryzienia patelni, przygotowując to zacne danie, troszeczkę gówna, trochę pobliskiej trawy z pola.
O Jezus.
To danie jest wszakże skończone, jest zdjęcie, ale teraz przygotujmy jeszcze jedno, które nam tutaj zostało do pociachania. Prawda, Karol? Karol. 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 Karola z nami nie ma, więc przygotujmy to danie. Tutaj, prawda, trzeba to wrzucić na patelnię i poczekać i odebrać ostatnie zamówienie, jakim jest... Jaki wybór. A może zróbmy dzikiego łososia. Dziki łosoś to, prawda, wszakże bardzo norwesko-skandynawskie danie. Przygotowując go, musimy pamiętać o oponie, o piłce do baseballu, prawda, tutaj jakiś Walkman, fasolka szparagowa zmieszana ze zwykłą i wymiocinami, czyli standardowym womitem pewnej osoby. Troszeczkę pączka, dwa tosty. Gdzie jest drugi tost? O, kraba! Kraba i papieru, papieru, papieru i jeszcze i papieru. To nam się już chyba spaliło, Jezus Maria, ale z wszystkiego da się wybrnąć. Przygotujmy to z jakimś gówienkiem, prawda, tak jak mówimy, mlecze z łąki, żeby ludziom smakowało. No i troszeczkę zębów. Dziki łosoś, którego nie ma w karcie dań i to będzie bardzo wyjątkowe danie, ponieważ nie ma go również tutaj w tym miejscu, ale łosoś to łosoś, prawda? Nie ma łososia, skorzystaj z opony. Trzeba to podgrzać i tutaj powinno się pół na pół robić, troszeczkę na wodzie, a troszeczkę soli dosypać, prawda, na patelnię, zamieszać z sosem de Chanel. Ale no jednak przygotujemy to na patelni po staroświecku, bym powiedział, wręcz w stylu średniowiecznym, kiedy to król Edyp razem z Adamem Mickiewiczem grali w pokera, prawda, figurami do szach. Posiłek nam się ugotował. Teraz musimy dołożyć tylko wszelkich starań, żeby ten dziki, prawda, jakże łosoś był dla nas wyśmienity troszkę. Tak jak mówiłem, w wyciągu, prawda, to jest łuszczyca z dupy jakiejś babci. Tutaj troszeczkę zębów, jakże ważnych, cytryna na urozmaicenie smaku. I potrzebny jeszcze jeden składnik, sos Międzyplanetarny. Merkury się zwie, nie Saturn, nie Pluton, bo do Merkurego jest najbliżej Słońca, czyli koloru żółtego, jak ten tryskający penis.
Pip.
I to jest nasze danie, którego nie będę zapisywał, bo to nie ma najmniejszego sensu. Robert Makłowicz, serdecznie polecam kanał Karola. Zostaw subskrypcję, jak nie, to wypalaj.
Pip. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka. Musicie wiedzieć, że naprawdę kosztowało mnie sporo siły, bo
Mówienie głosem Roberta Makłowicza
jest strasznie, strasznie, strasznie wymagające. Także jeżeli myślicie, że zasłużyłem, to zostawcie łapeczkę, co? Bo już nie mam głosu. Będę 2 tygodnie nie mówił. Ale odcinek się nagrał. Nagrywałem go drugi raz, bo za pierwszym razem coś się, że tak powiem, po mistrzowsku, bez przeklinania zjebło. Tyle, mistrze. Dzisiaj polujemy w 10 tysięcy łapek. Jeżeli wam się uda, to będą kolejne odcinki z jakimiś tam zmianami głosu, bo nie chcę mi się robić osobnego vloga o tym, jak bawić się głosami. Po prostu będę gdzieś to pokazywał w odcinkach. Tyle. Dzięki za oglądanie. Wejdźcie na Instagrama, na Facebook, zostawcie łapeczkę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Żegnam się z państwem bardzo serdecznie. Mistrzowski łokieć, prawda, z Norwegii, nieważne.
Jeżeli ten mistrzowski odcinek spodobał ci się,
On się spodobał. On się spodobał.
Zostaw łapę w górę i komentarz, a ja następnym razem bardziej postaram się.